Słuchajcie, dzisiaj pokażę Wam przepis na zupę sałatową, ale krem. Ostatnio była zupa sałatowa zwykła, no i była tak trochę z brakujących składników uzupełniana. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić taką naprawdę muciogracja ze wszystkimi składnikami. Dzisiaj już się przygotowałem lepiej. Tak więc zaczynamy. Będzie to pyszna zupa krem, zobaczycie. Ostatnia też była w ogóle bardzo pyszna. Przygotujcie sobie garnek taki 3-litrowy powiedzmy. Ja bardzo lubię w tym gotować. Potrzebna będzie na początku cebula. Pamiętajcie, że wszystkie składniki wypiszę Wam też pod spodem w opisie, tak więc sobie zobaczcie przepis. Dwa ząbki czosnku, no i to najpierw krajamy, obieramy. Dobra, mam pokrojone już. Teraz dajemy... No tak, telefon był, dobra. Teraz dajemy łyżkę masła, no to gdzieś tyle będzie, powiedzmy. Tak. Dobra, roztapiamy sobie to masło oczywiście. Gaz już mam odpalony, trochę go nawet zmniejszę, bo mi tutaj się będzie przypalać. No i ten czosneczek dajemy od razu. To ja tam dwa ząbeczki miałem. To daję najpierw czosnek. Od razu wezmę sobie coś do mieszania, a niech będzie łyżka. Dobra. I sobie tutaj to lekko obsmażę. Nie kroiłem specjalnie tak drobno, tak jak do normalnej zupy, bo i tak to wszystko będzie miksowane, więc nie musi być drobno, tak? Pokrojcie tak po prostu, żeby się mogło zarumienić. Dobrze, i jak czosnek już czujecie zapach czosnku, to wtedy dajecie cebulę. To tutaj dałem pół cebuli, jak widzieliście. Miałem taką większą, taką ponad średnią lekko. No i tak samo trzeba zarumienić tutaj lekko. No i dobrze, już mamy cebulkę pod złocistą taką, jak widać. No to wtedy dajemy wody. Na razie nie dajcie dużo wody, bo to potem nie wiadomo, ile jej będzie potrzeba. Ja dam tak, pół litra, litr. Daję od razu gorącą, żeby szybciej się zagotowała. I powiem wam, no dobra, 1,5 litra dam. Naprawdę, na krem 1,5 litra to jest w sam raz, bo więcej dacie, to potem będzie woda, a nie krem. Zawsze na wszystkie kremy jak robicie, to zawsze musi być gęściejsze, tak, niż na normalną zupę. Dobra, no i dajemy teraz ćwiartkę z kurczaka.
No a ja mam zamrożoną, to daję zamrożoną. Można dać normalną. Nie ma to większego znaczenia, dość szybko się rozmraża, więc... I warzywa, już szykujemy warzywa. Tak, mam seler, taki z antenką, fajny. Wrzucamy sobie te, co do zmielenia, to całe możemy wrzucać albo przekroić na pół. Dobra, możemy też dać kawałek selera zielonego. Taki aromat trochę inny będzie. Za dużo nie dajemy takich tych, o, dwie marchewki dajemy. Na razie wszystko w całości wrzucajcie, nie krójcie teraz. I jedną pietruszkę też w całości, ponieważ do blendowania niektóre rzeczy będę wyjmował i będzie łatwiej mi to wtedy wyjąć, tak? Naszykujcie sobie, a, no oczywiście. Dobra, oczywiście nie zapomnijcie liścia laurowego i 4-5 kulek ziela angielskiego, żeby było co wydobywać potem i się wkurzać. Po to w końcu się daje to ziele angielskie. Nie no, żartuję, i tak będzie zblendowane liścia, tylko do blendowania potem wyciągacie, nie? A ziele zostaje. No i przykrywacie to wszystko i gotujecie. A, moc teraz już można na maksa, żeby to wszystko się ugotowało i od zagotowania tak 10 minut gotujecie, a w tym czasie szykujecie sobie 4 małe ziemniaki, 4, 5, jak tam chcecie. Tak naprawdę wystarczą nawet 2, 3, ale ja sobie 2 wyłowię i dam po prostu luzem, żeby były do gryzienia. Może nawet 3 wyłowię. 10 minut czekamy. Dobra, no właśnie, teraz jeszcze się nie zagotowało, ale można już teraz dać jajka od razu, żeby się ugotowały. To może nawet lepiej na gorącą wodę, to też jak za gorąca to popękają, a tak to sobie wkładamy. Oczywiście umyte, pamiętajcie, dobrze umyjcie jajka ciepłą wodą i włóżcie, wyparzy się, zabije bakterie, nie ma znaczenia w zupie, więc czekamy od teraz 10 minut. No dobrze, minęło 10 minut, odkąd włożyłem jajka. Tak więc należy teraz je wyłowić. One już są ugotowane. Można je włożyć do zlewu, ostudzić i obrać. I teraz co dalej? Teraz jest moment, akurat jajka sobie wyjąłem. Mam czas, żeby włożyć ziemniaki. Czekajcie, niech to czwarte jajko znajdę. O, tutaj jest. Dobra. Tak. Tamte sobie będę obierał, a w międzyczasie ziemniaczki wrzucimy. Oczywiście ziemniaczki najpierw trzeba umyć dobrze.
I wkładamy również w całości. Ja mam 5 ziemniaczków takich mniejszych. Również w całości wkładamy ziemniaczki, ponieważ potem będę je odławiał przed tym. No i teraz w tej chwili kolejne 10 minut czekamy. Przykrywamy sobie, niech się to zagotuje. Kolejne, nawet 15. Czekamy 15 minut. Dobrze, minęło kolejne 15 minut. No to teraz czas na sałatę. Tak, mamy tutaj sałaty dużo. Zobaczcie, dużo, dużo. No ona jest już trochę przejrzała, ale to nie przeszkadza. Dajemy jej ją po prostu. Myślałem, żeby dać z łodygami nawet. Łodygi nawet są fajne, smakują jak szparagi, ale powiem wam, że nie jestem przekonany, bo zobaczcie, jest taka, żeby było widać, takie włókna są i nie wiem, czy to się zblenduje. Jakby się zblendowało, to by było bardzo fajnie, bo ogólnie to mówię, to świetne są te łodygi, bardzo dużo aromatu dają, ale nie będę ryzykował, bo potem się nie zblendują, to potem będą takie kawałki. Od razu wam o jajkach powiem. Z jajkami jest tak, że o, takie cienkie to możecie dać, nie? One są spoko. I całe liście dajemy, nie trzeba się tam rozdrabniać, bo i tak będziemy blendować to, tak więc normalnie całe liście, tyle się da. Zobaczcie, dużo jest tej sałaty, ale ona jak złapie wodę, to ona zaraz się skurczy trzykrotnie. Tak więc się tym nie przejmujemy, po prostu ją wkładamy i kolejne 10 minut. Odnośnie jajek, to poprzednim razem dałem do środka jajka, do zupy pod koniec i one były wtedy takie twarde się zrobiły, tak jakby się jeszcze dogotowały. Tak więc tym razem dam bezpośrednio do talerzy, już mam obrane jajka naszykowane. O, zobaczcie, widzicie, zniknęła sałata całkowicie. Nie ma sałaty. I teraz z sałatą to tak 7 minut trzeba pogotować. O, czekajcie, wyłączyło się. 7 minut pogotujemy, dobra. Dobrze, słuchajcie, minęło kolejne 6, 7, prawie 7 minut. Teraz tak, wyławiamy. Przede wszystkim trzeba wyjąć kurczaka, no bo się go nie zblenduje. Przygotowujemy wszystko pod blendowanko, tak? Tak więc kurczaka wyjmujemy. Oczywiście trzeba uważać, bo jest gorący. Dobrze by było, żeby bez sałaty go wyłowić. O. Dało się, dobra. Teraz wyławiamy 3 z 5 ziemniaków. Raz, dwa. Na razie wyłączamy gaz, żeby mi nie bulgotał. I 3. Tak. I jedną marchewkę. Z dwóch, tak? Były dwie marchewki, jedną wyławiamy.
Tak. Teraz szukamy liścia laurowego. O, jest liść laurowy. W sumie ten seler też, bo on się nie zblenduje. Wywalamy jedno i drugie. Dobra. Co nam tu jeszcze? Aha, sól, pieprz teraz można dać. Się dobrze wymiesza. Soli. No tak do smaku, nie? No to tak, żeby nie brakowało. Nawet na pół łyżeczki myślę, że tak, że pieprzu. Ćwierć łyżeczki. Nie wiem, soli, czy będzie dość, czy nie. Dobra, zaraz zobaczymy. Zawsze można dosolić na koniec. Lepiej dosolić na koniec, niż żeby potem było zbyt słone. Dobra, no i mamy teraz tak. Mamy sałatę. Zobaczcie, jak się ona skurczyła, nie? Mamy sałatę, ziemniaczki tutaj, marchewkę, pietruszkę, seler i kulki, tak? No to teraz blendujemy. Nie, czekajcie jeszcze. Teraz jeszcze śmietana. Teraz jest czas na śmietanę. 18 będzie ok. Może być też jogurt naturalny, żeby było bardziej fit. Natomiast o, no taką łyżkę śmietany. Można nawet dać trochę więcej. Można troszkę sobie zostawić, można później dać też na wierzch. Dobra, śmietana jest dana. Od razu to sobie przepłukam tą łyżkę. Śmietana jest dana. I teraz przechodzimy do blendowania. A potem jak to zblendujemy, to sobie obieramy kurczaka. Ale to dobra, to zaraz. Tak więc teraz blendujemy. Może wyłączę, żeby nie hałasowało wam. Trzeba uważać, żeby się nie ochlapać oczywiście. O, widzicie jak chlapie? Dobrze, teraz powiem wam tak. Mamy tutaj już zblendowane. Struktura jaka jest, to jest no trochę rzadka jak na krem. Ja bym tutaj nawet chciał trochę gęściejszą. Można by zblendować te trzy ziemniaki, które mam. Ale mimo wszystko mi zależy na tym, żeby było co pochrupać. Tak więc wkrajamy teraz te... Au! Kurczę. Trzeba uważać, bo chlapie, nie? Trzeba kroić tutaj ładnie te ziemniaczki. Dobra, dwa ziemniaczki krojone. Jeszcze trzeci. Na takie kawałeczki, o, żeby fajnie było to gryźć sobie. I marchewkę też. Raz, dwa, trzy. Tak, żeby każdemu coś się trafiło. Dobrze, mamy tutaj tak. Teraz koperek. Naszykujcie sobie, o, wcześniej już sobie przygotowałem pęczek koperku. Sobie wrzucamy.
Wrzucamy sobie tutaj do tego. Przemieszamy wszystko. Tak. No i teraz tego kurczaka sobie trzeba naszykować, obrać. I też powrzucamy kawałki tutaj mięska. Czekajcie. Dobrze, zobaczcie, kurczaczek obrany. Powiem Wam teraz, jak obierałem, to tak mam wrażenie, że jeszcze z 10 minut mógł się podgotować. Taki gdzieniegdzie tam wewnątrz był twardawy, ale nie przeszkadza to zbytnio. Dobrze, przemieszane wszystko, no i tak naprawdę to zupa gotowa, nakładamy na talerze. Dobra, mamy talerz, tak więc nakładamy, patrzcie. Mamy i trochę kurczaka, i trochę marchewki, i trochę ziemniaka, więc wszystko jest. Teraz resztę można z brzegu sobie wziąć, nałożyć. 3. O. Jeszcze trochę kurczaka. 4 łyżeczki. Dla dzieci to wystarczy. No i wkrajamy do tego jajko. Na 4. Zobaczcie, ładnie się ugotowało. Tak. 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 I tak. I proszę bardzo. I zupa gotowa. O. Taka porcja dla każdego. Bon appetit. Tak więc subskrybujcie, lajkujcie, pokażcie innym i trzymajcie się do następnego. Hej!